Dobra widzowie, właśnie wchodzę do szkoły, ale pewnie się zastanawiacie, dlaczego jest noc i zaraz ranek. A zaraz wam powiem, no bo po prostu wróciliśmy z tej wycieczki, która była, która była w ostatnim parcie, dlatego. A teraz mamy matmę, a nie wiem, gdzie jest w ogóle Bully, nie wiem dlaczego oni dalej są chorzy, ale nieważne. Pewnie jeszcze przez jakieś siedem dni będą chorzy. Ech, ale nieważne. Dobra, poczekam przed szkołą na niego na chwilę. Nie wiem, skąd on w ogóle przyjeżdża? Przyjedzie. O, nauczyciel. Siema! Gdzie idzie pan nauczyciel?
A, do matmy.
Ale teraz mamy matmę.
A, matma znaczy. Ja idę do muzyki.
No właśnie.
A, dyrektora dzisiaj nie ma.
E, a czemu?
A, bo jest chory i się rozchorował. No.
No.
A, a jeśli chcesz, to mogę ci pokazać film, na którym żegam przez trzy godziny.
Nie chcę lepiej, ale powiedz mi, co się dzieje tutaj. I czemu dzisiaj będziemy się uczyć o... No wiesz... Czemu dzisiaj będziemy się uczyć o odległościach Polski od różnych krajów na tej matmie?
A, bo wszystko się zepsuło i na, i na każdy będziesz się tego samego uczył.
O! Elo, Bully. Dobra, to od czego zaczynamy?
No więc, kto mi obliczy, ile metrów jest Ukraina stąd?
Ej, Bully, ile masz levela w tej grze?
Ja? Ja wiem.
Ja też wiem.
Ja, ja wiem, ja wiem, ja powiem.
Ja wiem, ja wiem.
Ja, ja pójdę do tablicy. Ukraina ma y, sto metrów, bo Rosja ją rozwaliła już. Tak. Hmm.
Mogę teraz ja?
Poczekajcie.
Hmm. Też myślisz o tym, co ja? Czyli nauczyciel poszedł do kibla.
To co tam?
Nic.
Co robisz?
Nic, patrz. Byłem na kamerach i patrzyłem, co się działo.
I co? Co byłeś na kamerach?
Bo to żeby zobaczyć, czy korzystałeś z telefonu.
I?
Ja nie...
No i wyszło mi z tego, że, że twój bulik korzystał.
Franek też.
Nie, nie korzystał.
Dobra, mogę teraz ja być do tablicy?
Tak.
No dobra. To co mam powiedzieć?
Um, ile metrów jest od, ile metrów jest od Wojda od ziemi?
Ale no, no, nie wiemy tego.
Masz wiedzieć!
No ale tego nikt nie odkrył jeszcze.
Nie, masz wiedzieć!
Trudno.
Alarm szkolny. Uwaga, uwaga, ewakuacja.
Co? Arka.
Fejkowy pożar.
A, na pierwszaczku fejkowy.
Nie, dla z każdej klasy. I co? Nikogo nie ma?
Dobra, ja idę, bo jest przerwa.
Serio? Uwaga, uwaga, to był prank.
Co się dzieje z dzwonkiem?
Przerwa!
No.
Serio, serio.
Eee, a nie, to jest kuchnia.
A jaką wy macie następną lekcję? To mam pytanko.
Chyba plastyka.
Afryka.
A.
A, tu już chemia.
Ja idę do toalety.
To idź.
A po co ty to jawkujesz? Hmm, ej, ej, Buli, mam pomysł.
Co?
Robimy dzisiaj wieczorem wjazd na szkołę.
No dobra. A wiesz, co teraz będzie?
Co? Nie! Może jeszcze mnie wsadzić do kibla, co?
O, no dobry pomysł.
Pomocy!
Chodź.
Nie, nie dam ci się. Pomocy! Nie.
Mam cię.
A wy co robicie?
On chce mnie...
Jedynka.
A on chce mnie do kibla wsadzić.
Mogę zadać jedno pytanie?
Co?
Em, Ja ustawiam jedynkę, a po drugie gdzieś plastyka.
A no to ja idę.
Do, do, do.
Ale teraz mamy plastykę, bambiku.
To jest geografia, debilu.
Aha. Dobra, to co dzisiaj się uczymy?
Musicie narysować Among Us.
Jak ty potrafisz.
Taki Among Us.
Musicie narysować Among Usa.
Ale nie mamy farb.
Dobra. Ja namalowałem.
Eee, pokaż. No piękne.
Przecież tu nic nawet nie ma.
Bo impostor go, go zabił.
Ej, no, ma rację.
O.
Ale takie jedno pytanko. Skoro nie ma par, to coś wam pokażę.
Dobra, ja też już. Narysowałem też impostora, który zabił go.
Coś wam pokażę. Chodźcie.
Możemy wyjść poza szkołę.
Nie, chodźcie.
Ale idę.
Teraz musicie zrobić jedzenie.
Nie.
No, no dobra, to nie róbcie jedzenia, tylko musicie wysadzić tą kuchnię.
To Duli wysadzę, ja stąd idę.
Okej.
Przerwa.
Nie wchodź do kuchni.
Ok.
Albo weź, jak chce. Pani chce.
Okay.
Ech.
Pani sama kazała mi wsadzić tą kuchnię!
Tak.
Pomocy!
Dobra. Jaka jest lekcja teraz u was?
No teraz geografia właśnie.
Geografia.
Geografia.
Ej, ciekawe o jakim kraju dzisiaj się będziemy uczyć.
O, o Niemcach.
A, a dlaczego o Niemcach?
Taki był temat. Idzie to pani?
A,
Idzie, idzie, idzie.
jeszcze są lekcje, więc ja lepiej usiądę. Albo nie idę do ostatniej ławki.
Dobra. A więc dzisiaj się uczymy o, uwaga, uwaga, pram, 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 o Polsce.
Co?
Co?
W dwa tysiące dziewięćdziesiąt, w dwa tysiące tysiąc dwa tysiące tysiąc dwieście miliardów e, była wojna z Skibidi Toilet. Kto wygrał?
T V Toilet.
Nie astro toilety. Astro toilety, proszę pani.
A, tak, dobrze, bo już mamy rok trzy tysiące coś tam, więc no.
Ale proszę pani, proszę pana,
No.
bo astro toilety wygrały, ale kamerameny z to normalnymi toiletami były razem.
Dobra, nieważne. Więc teraz najważniejsza, jaka była najważniejsza wojna w dwa tysiące dwudziestym czwartym?
No to była wojna Ukraina i Rosja versus Polska.
Źle!
To co?
Lidl kontra Biedronka.
A, no tak. Ale to też było.
Ale
Jaki sklep był tańszy?
Lidl.
No. Okej. A jacy klienci polegli w wykupu- wykupowaniu czego?
Klienci Biedronki!
W kupowaniu czego?
W kupowaniu klapek Biedronki.
A kto końcowo powiedział, jaki sklep jest najtańszy?
Y, Lidl.
Lidl, yy, taka youtubera.
Jak ona się nazywała?
Te, ten. Ta, na, ta strona YouTube'owa Lidlowska.
A, a, a końcowo pogodzili się ze sobą?
Ta, nie.
Nie.
Nie. Okej, to Prime dostaje szóstkę, Bully dostaje zero.
Jej!
Ceny nie ma nawet.
Jest. A, jeszcze jedno, jeszcze jedno pytanie, zanim wyjdziecie. To chcę dodatkową szóstkę.
Ja.
Ja.
Dobra. To zadam wam mega ciężkie pytanie. Ehm,
Ja pierwszy.
czy... Tak, pytanie, chodźcie tu.
O co do toalety?
Kto pierwszy rzuci sobie głowę do kibla, dostaje szóstkę.
A to ja nie chcę.
Idziemy, nauczycielu!
Pomocy! A, uciekać!
Dobra, a teraz...
Chodź tu, pora.
No nie, ja nie. Dobra, teraz mamy chyba... Co teraz mamy?
Informatyka, informatyka. A dobra, jeszcze przerwa jest.
No. A później mamy...
Gdzie jest nauczyciel?
A później mamy chyba chemię, nie? Później mamy chemię?
No.
No.
Kurde, deskorolkę zgubiłem.
Oj, znowu te głupie lekcje. A dobra, to już jest na szczęście przedostatnia lekcja. Co to jest? Informatyka. E, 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 e,
Nie wiedziałem, że pani mamy z panią Kosek.
Dzisiaj się uczymy o tym, e, kto pokonał, kto pokonał złą babcię w serii Franka.
e. Ja wiem.
No.
Franek.
Dobra odpowiedź. Więc teraz narysujcie to w Paincie razy milion.
Ale jeszcze chcę przypomnieć pani, że to było na kanale Super Nubciu u niego.
Tak wiem, ale nieważne. Teraz musicie, wiecie co zrobić?
Co?
Musicie, to jest mega powalone wyzwanie, odrysować scenę, którą najbardziej lubiliście.
Mm, a to bym musiał zrobić film.
A ja wam puszczę ten film na tej kamerze i oglądajcie, a ja idę do Straca.
O, idę do sracza.
A, no dobra, narysujmy tu. Myślę, że tutaj zróbmy to tak, tak, mm, tak, okej. Idę do sracza do nich. Dalej idę do oś.
Nie, nie, nie.
Co?
No. To...
Pomocy!
Nauczyciel.
Ty.
Co pan się drze? Do panu głowę wsadził?
A,
Ej, jakiś dziwny.
jakiś potwór mnie zamknął w, w, w tym, w kiblu.
Kim ty jesteś? A, dobra, już skończyłem to zadanie.
Jakie zadanie?
No te, co nam dałeś na informatyce, żeby narysować najlepszą scenę.
To nie ja byłem, to był ten potwór.
Ale to był to, to było to zadanie, więc z ocen.
E, e, tyś, e, tysiąc dwieście ocena z plusem.
Jej.
I chyba tutaj daję ocenę. Mam. A tutaj daję ocenę minus, minus, minus jedynka.
O, fajna! Moi rodzice się ucieszą.
Najgorsza.
Moi się na pewno ucieszą. No dobra.
Ale kurwa.
Przerwa.
O, dobra, już przerwa.
Jakie teraz macie lekcje?
No teraz mamy chemię. To jest już ostatnia.
He, he, koniec.
No a to jest już ostatnia.
Saj.
Hmm. No ja mi się tak nie chce robić chemii.
Chodź obok mnie usiądź.
Chodź tu. Tu mamy jakiś mikroskop. Ale dobra, dawaj.
Ostatnie. Ej, pizza na pół.
Komu dzisiaj walnę pięć jedynek? Komu dzisiaj walnę pięć jedynek?
Chyba pani Głosek jest też od chemii.
Hmm. Chyba.
O fuck. O fuck.
Dobra, ty dostajesz jedynkę, ty dostajesz jedynkę za jedzenie pizzy. Więc dziś albo dobra. Wiecie, co dzisiaj robicie?
Hmm.
Nie.
A czemu zadajesz głos? Jedynka i druga jedynka.
Ty, ala, ej, Bulik.
No.
Puść fejkowy dzwonek.
Co? No dobra. Czekaj.
Nie wyciągać telefonu i nie włączać fejkowego dzwonka.
Co?
Kurwa.
Dobra, dzisiaj robi, dzisiaj się uczycie, wiecie czego?
Czego?
Jak, jak dostać trzydzieści jedynek?
No jak?
Ja wiem.
Numer jeden, wysadzić szkołę. trzydzieści minut później.
O, to mogę zaprezentować. Praktyka jest bardzo fajna.
trzydzieści minut później. sto dziewięćdziesiąt.
O, patrz pani, patrz pani, praktyka jest bardzo fajna.
Dostaję pani sto, dostaję sto jedynek.
<clears throat>
Ja stąd uciekam.
Ała! A dobra, w sumie to nie bolało.
Dobra, koniec lekcji, dla mnie koniec lekcji, wyjdę z tej szkoły.
Jest, dla mnie też. Koniec.
To jest dzisiaj sto trzy jedynki i cztery minusy.
Dobra, gdzie nasza mama?
Nie, poczekajmy.
W sensie twoja, bo ja wracam sam, ale poczekam na ciebie, aż pójdzie.
Ja dzisiaj też dzisiaj powinienem sam wracać właśnie.
No ale przecież mama napisała, że, że po ciebie przyjdzie.
O, mama.
Witaj synu, witaj synu.
Co?
Co?
Bo jesteście swoimi braćmi.
Co?
Czekaj, tylko rolkę poszłem. No, o czym było?
O tym, że jesteście swoimi braćmi.
Co?
To niemożliwe.
Tak.
Niemożliwe. Kto cię podmienił?
Nikt.
<clears throat> Ktoś musi na pewno.
Dlaczego?
To kto cię podmienił?
Nikt.
No kto?
Patrz, tutaj są potwierdzenia, że cię urodziłam na tej kartce.
Aha, no faktycznie.
Fuck.
I też tutaj masz, że urodziłam Alana.
Dobra, mam pytanie, gdzie teraz idziemy, bo jest już prawie noc. No jest już noc.
Do domu, ja już do domu.
Chwila, to w takim razie kto był moją mamą kiedyś?
E, ty.
Co?
Dobra.
Znaczy, znaczy ja.
O, w końcu mój dom. Idę do pokoju.
Macie iść, macie iść spać od razu.
Nie. Nie ma takiej opcji.
Tu jest mój pokój. Ja nie będę z nim spał.
Tu jest za późno.
To jest mój. To jest mój.
Nie. Tu jest tylko jeden.
To jest mój. Jezu. Muszę mieć brata.
Nawet pokoik dla mnie. No w końcu jakiś fajny pokój. <gasps> Ej, mam lepszy pokój od niego, bo mam taki specjalny komputer P C, a nie laptopa. Mam T V, tutaj kanapę, łóżko piękne, większe. Siema, tu jest mój pokój.
Co ty nie...
O, to jest mój pokój.
To jest mój! To jest mój. Zatem ty nie rządzisz, więc to mój.
To mój.
Ale ja pierwszy go miałem. Idź se gdzie indziej.
Ja.
Idź se gdzie indziej.
A dobra, idę do dwa razy lepszego.
<clears throat> Pokaż mi. No gdzie niby? No gdzie? A no. Lepszy, no. Tak naprawdę jest gorszy, ale dobra, nieważne. Dobra, idę sobie pograć. Nie wiem, Minecraft, Roblox, nie wiem, C S G O. Nie wiem. Wybiorę sobie Minecrafta. Ej, czekaj, Alan jest aktywny? Czyli Puli? Dobra, nie wiem, dołączę do niego. Halo? Alan, jesteś na voice czacie?
No halo.
Co ty odwalasz teraz na Minecrafcie?
Ej, coś jedzie do nas.
Co? Ale jak coś jedzie?
Albo nie. Policja chyba do nas jedzie.
Jak to?
Ej, pojechała. Zamykam drzwi na klucz.
Ja też!
Policja wjedzie blisko. Zamknąłem drzwi na klucz i nie da się dostać, ale...
U mnie też.
Ale no, policja...
Zasłona rolety. Ale co się stało, że do nas policja przyjechała?
Nie wiem, przejechała obok domu.
No, ale... No to przejechała, ale nie wy... Ale nie ten. <clears throat> Ale dobra, co chcesz robić teraz w Minecrafcie?
Nie wiem.
Budujemy U F O?
Dobra.
To z czego zaczynamy?
Mm. To ty rób y, sz- szkło.
Ok. Mm, nadałem ci już.
No ale ty nie zbuduj.
Ale dlaczego ja?
Żebyś też coś zbudował.
No buduję.
Ja robię podłogę.
Ej, bo jest problem. Coś się zaświeciło.
Gdzie?
Uch, uch.
Kto to?
Nie, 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 nie wychodź, nie wychodź.
O, mam drzwi na klucz zamknięte. Kto to jest?
Ta policja!
A kto to? Policja? Co on chce?
Ech.
Mam drzwi na klucz.
E, bo podobno tutaj, podobno słyszałem, że tutaj jakiś jest bully, który wysadził szkołę.
Co?
Nie ma żadnego.
Chwila.
Ale ktoś wysadził podobno kuchnię.
Jaką kuchnię? Nasza kuchnia jest cała.
Prawda.
Powiedziano mi, że jest wysadzona.
Ale to nie w tym domu.
Proszę, poje proszę pojechać do, nie wiem, do sąsiada.
A, jeszcze chciałam coś powiedzieć.
Co?
E, poczekaj, ja wyjdę swoim bratem na zewnątrz.
Eee, ale cykam się.
Musisz wejdź do auta.
Nie.
No dobra, już powiedz ci tutaj.
Co się dzieje?
E, bo jestem twoim ojcem.
Co on robił?
Nie.
Proszę, tu masz potwierdzenie.
Chwila, skoro on jest jego ojcem, to on musi być też mój. Eee, kto to był?
Nikt.
Ej, przepraszam. Przepraszam.
Mhm.
Czy jesteś moim ojcem?
Tak.
<clears throat> Dobra, więcej informacji nie potrzebuję. Ech. Dobra, widzowie, do kolejnego partu. No po prostu teraz chcę już to zakończyć, a w kolejnym parcie dowiecie się o wiele więcej. A teraz pa!